Witam na kanale Planszowo. Wędrujemy sobie po różnych sklepach planszowych i oglądamy ich oferty i tak dalej. Niektóre sklepy znam, w niektórych sklepach, że tak powiem, jestem stałym klientem i bardzo dużo o nich wiem i mogę pochwalić i tak dalej. Są też sklepy, tak jak na przykład tutaj PlanszoSfera, które nie znam po prostu, wiem o ich istnieniu, ale osobiście nie miałem okazji nic kupić. Jest tak, Planszostrefa, Planszosfera, Planszomania, no planszo tych kurczę, miałem ciągle problem zapamiętać. Mam zapisane zakładki, więc tak, to jest sklep z Warszawy, więc Stanisława Bery. Jeżeli ktoś jest z Warszawy, pytanie, czy oni mają sklep stacjonarny też, dajcie znać po prostu. Jeżeli tak, no to jeżeli znacie ich, to dajcie, opowiedzcie po prostu, czy kupowaliście i tak dalej, i tak dalej, prawda? Wysyłka, wysyłka, wysyłka za pobraniem, czas realizacji albo kurier, nie ma darmowej wysyłki. Ogólnie bardzo estetycznie to wygląda, fajnie tak, no ładnie, ładnie. Tutaj AI zrobiło grafikę, no to teraz jest bardzo popularne. Tak wyglądają sobie gry. Tutaj mamy nowe produkty. Mamy tak zabawki, puzzle, karty na koszulki, przykładowo sobie wejdźmy, ale dobra, jest przynajmniej, że dostępne, natomiast nie można sobie, można według marki, powiedzmy segregować coś tam, ale nie można wyszukiwać według rozmiarów na przykład, więc to jest problematyczne. Ale są na przykład gry strategiczne, słowne, science fiction. Zobaczmy, co tu jest wrzucone. Obecnie brak na stanie, tak? Aha, w ten sposób jest zaznaczone, szkoda. Fallouta chyba już ze sklepów nie da się kupić, bo tu nie będzie dodruków już. Tutaj chyba już ta licencja została zaprzepaszczona i to jest przegrana sprawa. Żałuję, szczerze mówiąc. West Knighta mam. Kurczę, żałuję, że nie mam tej wersji kickstarterowej podstawki, bo nadaje troszeczkę fajnych dodatków, które nie są warte tej ceny, za którą to z drugiego biegu można niestety kupić. Dobra, gry, są gry dla dzieci, o, to jest też ważne. I bo wiele osób o to pyta i tak dalej. I tutaj niekoniecznie są takie same gry jak wszędzie gdzie indziej. Przynajmniej jest 12 stron aż tego.
Dzieciaki kontra rodzice, to wydaje wydawnictwo Aleksander. I bardzo fajne. Przedstawiałem jedną z takich gier, bardzo fajnie to wygląda. Warto te gry oczywiście koszulkować sobie. One wtedy znacząco wydłużają czas rozgrywki, czas życia z dzieciakami, ale są to fajne, fajne rzeczy. Dobra, jest kategoria dla dzieci w każdym razie. Jest kategoria fantasy, tak? Tutaj jest Descent, a to jest scenariusz tylko, nie? 120 zł spadkobierca można kupić, tak? Można to wrzucić do koszyka, zgadza się. To jest kampania. A to jest chyba taka broszura tylko po prostu, nie jestem pewien, nie? Nowa księga kampanii, tak, 120 zł, no dużo, nie? Dużo, no ale ten, tu jest Roundbound, trzecia edycja, można jeszcze kupić, duże ceny są, rzeczywiście już te ceny, tutaj niestety trochę sobie zapłacimy. <laughs> Patrzę, czy jest coś ciekawego. Draco, kurczę, muszę to odsprzedać. Dungeon Saga. Po polsku wyszła ta podstawka jakiś czas temu. Taka bardzo prosty system, nie angażujący jakoś mocno, ale można grać solo, jeśli się nie mylę. Tak, tam są chyba karty do gry solo. Natomiast jest też ta wersja taka wypasiona po angielsku. Jeszcze w ogóle do tego dodatek. Ja w ogóle chciałem to kupić od producenta, tylko że nie byłem w stanie zrobić płatności po prostu do Rosji. I tyle, nie? Więc nie byłem w stanie, bo mogłem to kupić z tym dodatkiem, z tymi właśnie elementami terenu i tak dalej za bardzo dobre pieniądze, no ale się nie dało tego zrobić. Dobra, gry kooperacyjne mnie jeszcze. Ghost Story jest bardzo gra, która wali po łbie równo i nie jest łatwa, nie jest łatwa. Ja mam jakieś takie trudne doświadczenia, nie? Z tą grą, prawda? Mówię, nie mają za dużo gierek, ale wygląda to bardzo, bardzo zacnie. Tutaj mamy gry przygodowe. Discovery, Nieznane Lądy. Też taka starsza gierka. Ciekawa pod tym kątem, że każda gra wygląda troszkę inaczej, ma troszeczkę inne rzeczy, inne kafle terenu i w ogóle rodzaje terenu, nie? Więc jak kupicie dwa egzemplarze, to one będą różne. Będą się różniły. Będzie dużo rzeczy podobnych, ale będą rzeczy, które nie są takie same. Nie ma tu za dużo gierek, ale no, na przykład jest sporo do Catana rzeczy.
Mówię, warto zawsze sobie sprawdzić cenowo. Tu pod dzieciak, jakbyście szukali Zotero, grę ze zwierzątkami, to bardzo fajne. Montana, fajna gra, kiedyś, jakiś czas temu, dawniej, dawniej grałem w to. Jedyne, co żałuję, to to, że no nie mieliśmy dodatków, że nie wyszły dodatki do tego, bo też był dodatek nawet pod grę solo. Santa Maria, do tego mam dwa dodatki po angielsku, takie nieduże, które poszerzają tą gierkę. Taka sobie gierka, no, starsza gierka, wygląda już jak starsza gierka i tak dalej. Ja nie narzekam na nią. Dobra, słuchajcie, PlanszoSfera. Jeżeli ktoś kupował tutaj, jeżeli ktoś zna ten sklep, jeżeli ktoś wie, czy oni mają sklep logiczny, to dajcie znać. Obejrzeliśmy tutaj, trudno cokolwiek powiedzieć o tym sklepie. Nie mają programu rabatowego, nie mają darmowej wysyłki. No, ale może czasami można znaleźć właśnie coś, co nie można już kupić gdzie indziej po prostu. Na przykład Wyspę Sky chyba jest raczej trudno zdobyć. Ceny no nie zawsze są najlepsze, przynajmniej tych takich bardzo rzadkich rzeczy, jak na przykład do Roundbanda trzecia edycja, ale są. Mówię, właśnie, jak się idzie do tych innych sklepów, czasami można znaleźć coś, co już nigdzie nie ma. Bardzo dziękuję, pozdrawiam serdecznie, widzimy się na innych filmach. W subskrypcjach powolutku zaczynamy wdrapywać się w stronę 300 subskrybentów. Będę wdzięczny, jeżeli również Ty się dopiszesz do subskrypcji i zaprosisz swoich przyjaciół, znajomych, pokażesz im kanał i oni również zasubskrybują. Dziękuję i do zobaczenia w następnym filmie.